Dobryden, odcinek dziewiąty. Ajahn dotknął zgrubienia po lewej stronie. Czarna powierzchnia rozjaśniła się na moment. Przedmiot okazał się być ekranem. Rozbłysnął, a na powierzchni ukazała się twarz. Przedmiot wibrował w dłoniach. Na jego powierzchni układały się dwa symbole, czerwony i zielony. Ajahn, nauczony, żeby nie dotykać zielonego, dotknął palcem czerwonego. Mirabelka patrzyła w osłupieniu na Ajahna i na przedmiot. Pomyślała jeszcze raz, co to jest? A no tak, starożytny komunikator. Ajahn zaczął dotykać go, przesuwał palcem po śliskiej krawędzi, a obrazy zmieniały się coraz szybciej. Dotknął kwadratowego symbolu z napisem w dziwnym języku. Były tam obrazy. Na pierwszym było młode innego gatunku, tak sądził. Na następnym chyba to samo młode, tylko coraz starsze. Początkowo wyglądało jak on. Nie miało fizycznych oznak płci. To chyba chłopiec. Na następnych przypominało coraz bardziej to, kim była Mirabelka. Dziewczyny. Patrzyli oboje zafascynowani, jak niejasna płeć zmienia to młode w coraz to inną postać. Obrazy kończyły się na postaci, która nie przypominała już im żadnego znanego stworzenia. Co to kurwa u licha jest? Pomyślało każde z nich, patrząc pytająco na siebie. Nagle przedmiot zawibrował, lekko rozświetlając pomieszczenie. Ajahn dotknął zielonego symbolu. Z pudełka dobiegł go głos, dźwięk raczej. Na powierzchni ukazała się postać Azjaty. Ajahn spojrzał na Mirabelkę. Jej twarz wydała mu się obca. Mirabelka spojrzała na Ajahna i krzyknęła. Kurwa, Ajahn, coś ty zrobił? Co? Chciał powiedzieć Ajahn, ale z jego gardła wydobyły się słowa w innym języku. Ty się zmieniłeś w tego gościa, powiedziała. Ajahn mówi, co ona pierdoli, ta baba? Skąd się tu wzięła? Co pani tu robi? Jestem, byście coś zrozumieli. Byście zrozumieli, kim jesteście. Jestem dzieckiem z gwiazd. Efektem inżynierii genetycznej pochodzenia pozaziemskiego i waszej człowieczej natury. Powiedziało coś z telefonu. Będziesz mnie ścigał po wszystkich drogach i bezdrożach, by stało się to, co nieuchronne. Wróciłeś, żeby nie stać się tym wszystkim, co by mnie przeraziło. Kurwa mać! Mirabelka wyjęła przedmiot z ręki Ajahna i powiedziała: nie daj się wkręcić, to jakiś szemrany interes. Nagle na ekranie pojawiła się twarz. Pojawiła i zniknęła. Mirabelka przekleła. Co to za gówno? A w jej piersi zatrzepotał motyl. Widziała już tę twarz. To facet z baru. Przez jej pamięć przetoczyła się fala wspomnień. Byli parą kiedyś w innym życiu. Ajahn, proszę, wyjdźmy stąd. Tu czai się coś niedobrego. Wychodź, no szybko. Wzięli przedmiot, roboczo nazwany Ancient Communicator. Coś szepnęło w przestrzeni. Wyszli z budynku, którego okna patrzyły ze spokojem mnicha.
Dlaczego drzewa nic nie mówią? Powiedział dziwnym głosem Adzia. O kurwa, to spersonalizowana reklama YFC. Ale nie mamy kasy na życie, o jakim marzymy. Uciekajmy.